Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Jedne subote Isus
Pewnego razu, gdy Jezus przechodził w szabat pośród zbóż, uczniowie Jego zaczęli po drodze zrywać kłosy. Na to faryzeusze mówili do Niego: patrz, czemu oni czynią w szabat to, czego nie wolno?
čine što subotom
On im odpowiedział: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy znalazł się w potrzebie i poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, najwyższego kapłana, i jadł chleby pokładne, które tylko kapłanom jeść wolno, i dał również swoim towarzyszom.
I govoraše im: Subota je stvorena radi
I dodał, to szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu.
Tako Sin čovječi
Zatem Syn Człowieczy jest Panem także szabatu.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Pismoznanci i farizeji
Uczeni w piśmie i faryzeusze
Isusa kao nekoga tko krši zakone,
traktują Jezusa jako kogoś, kto nie przestrzega prawa, bo uzdrawia w szabat i nie przestrzega tradycji. Ale tak jak słyszeliśmy, Jezus mówi, szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu.
I primjenjuje to načelo na čitav zakon.
I tę zasadę stosuje w całym prawie. Nie człowiek został ustanowiony dla prawa, lecz prawo dla człowieka.
Kako postupati?
Jak postępować?
Uči nas sam Gospodin
Uczy nas sam Pan w Ewangelii.
inače, tako i ovdje. Stalno ga zasjedaju
Jak zwykle, tak i tu stale chcą go pochwycić na słowie faryzeusze, a i ci, którzy zostali przez nich zwiedzeni. Jezus z zaskakującym spokojem odpowiada im i Kontynuuje wypełnianie woli Bożej, choć nadal będzie krytykowany.
I sve to govori o jednoj površnosti.
I wszystko to mówi o powierzchowności, o tym, jak my patrzymy na ludzi wokół nas.
Kako mi gledamo na oko nas ljude. Je li Isus onda odmah mogao kazati njima i sve?
Czyż Jezus nie mógł od razu powiedzieć im wszystkiego w twarz?
Ne. On je mirno i razborito odgovorio.
Nie. On spokojnie i roztropnie odpowiedział.
I odgovorio je to baš o danu Gospodnjem.
I odpowiedział
Isus nam pokazuje evanđelje da mi shvaćamo ovo zakon duhom, ali ne slovom.
właśnie o Dniu Pańskim. Jezus pokazuje nam w Ewangelii, abyśmy pojmowali prawo duchem, a nie słowem.
Subota je radi čovjeka. Ova izreka Isusova nas pripremlja i uvodi da vidimo koliko Bog cijeni čovjeka.
Szabat jest ustanowiony dla człowieka i te słowa Jezusa przygotowują nas i mówią o tym, jak bardzo Bóg ceni człowieka.
Nije samo pitanje subote, nego je Bog sve stvorio radi čovjeka.
To nie tylko chodzi o szabat, ale Bóg wszystko stworzył dla człowieka.
Čovjeka dakle uzvisio iznad svega stvorenog.
Człowieka wywyższył ponad wszelkie stworzenie.
U središtu je čovjek.
W centrum jest człowiek.
Radi čovjeka Isus postao čovjekom i radi čovjeka je umro i uskrsnuo.
Dla człowieka Jezus stał się człowiekiem i dla człowieka umarł i zmartwychwstał.
I upravo to uskrsnuće je temelj naše nade i hrabrosti da se suočimo sa svim izazovima, kakvi god oni bili.
I to właśnie zmartwychwstanie jest fundamentem naszej nadziei i zachęty, abyśmy zetknęli się ze wszystkimi wyzwaniami, bez względu na to, jakie są.
Znanci i farizeji hoće se držati slova zakona, ali poznaju li oni dobro Sveto pismo?
Uczeni w piśmie i faryzeusze chcą przestrzegać słowa prawa, ale czy oni dobrze znają Pismo Święte?
Koliko je puta Bog
Jak wiele razy Bóg
prema narodu bio tako milostiv?
w stosunku do ludzi był tak bardzo łaskawy.
Koliko puta je narod zgriješio Bogu?
Jak wiele razy ludzie zgrzeszyli przeciwko Bogu.
Nije li toliko puta Bog svom narodu oprostio koji je imao druge ideale i trčao za drugim bogovima?
Czyż nie tyle samo razy Bóg odpuścił człowiekowi, który miał inne ideały i podążał za swoimi bożkami.
Koliko ga je puta zvao da se vrati na pravi put i opet nikad mu nije zatvorio vrata.
Jak wiele razy wzywał, by powrócił na właściwą drogę i nigdy nie zamknął przed nim drzwi.
Koliko je čovjek puta pogriješio i opet ima priliku vratiti.
Jak wiele razy człowiek zgrzeszył, a ponownie ma okazję, by powrócić.
I tek tada shvatiš da te Bog ljubi bezuvjetno.
I dopiero wtedy zaczynasz rozumieć, że Bóg miłuje cię bezwarunkowo.
Kakav god da ti jesi, stalo mu je do tebe.
Bez względu na to, jaki jesteś, zależy Mu na tobie.
On je onaj koji pokazuje pravi put.
On jest tym, który pokazuje właściwą drogę.
U današnjem evanđelju postavlja se pitanje
I poprzez dzisiejszą Ewangelię zadane jest pytanie, jak ja spoglądam na swoją wiarę i przykazania, które dał mi Pan?
kako ja gledam na svoju vjeru i zapovjedi koje mi je Gospodin dao. Je li to izvršavanje nečega što mi je propisano?
Czy jest to wypełnianie czegoś, co zostało mi
Da to odradim
Przepisane, abym to uczynił i szedł dalej. Prawo i przykazania zostały mi dane, aby pomogły mi nieść moją wolność, abym nie stał się niewolnikiem przepisów i formalizmu, lecz abym posługiwał się nimi w budowaniu mnie samego jako człowieka. Podobnie jest, gdy patrzymy na morze, jest piękne, ale gdy znika słońce, traci się to naturalne piękno, błękit. Ale jakie ono jest od wewnątrz, jego głębie są pełne życia. Tak wiele stworzeń, które Bóg stworzył w morzu. I Bóg poprzez to chce nam powiedzieć, abyśmy nie zatrzymali się jedynie na powierzchni, która czasami jest piękna albo brzydka. Trwa w ciemności albo jest olśniona słońcem. On pragnie, abyśmy weszli do wnętrza i zobaczyli, czy jest coś, co przeszkadza dla drugiego i na ile pragnę żyć dla Boga. I podobnie z prawem. Jeżeli pozostanie tylko na powierzchni, staje się formalnością. Ale jeżeli wejdę w to trochę głębiej, widzę, że prawo to nie tylko litera, lecz że tu ukryte jest piękno, które zależy ode mnie, nie od kogoś innego, bo tym prawem, nie myśląc o tym, co wydarzy się jutro albo co wydarzyło się wczoraj. Ważne jest to, co mam do dyspozycji dziś. Jezus poprzez swoje uczynki, słowa, swoją postawę wobec człowieka i jego dobra nie patrzy na to, co powiedzą inni, nie zwraca uwagi na reakcję faryzeuszy, lecz zależy mu na człowieku, na jego zdrowiu, na jego zbawieniu. Naśladujmy Jezusa, nie mamy nic do stracenia.
Chrześcijanie poprzez swoje życie dają świadectwo, iż zrozumieli, co powiedział Chrystus Pan, że szabat jest dla człowieka i pokazują, że ich świadectwo w społeczeństwie nie służy temu, by bronić praw w stosunku do człowieka, lecz wstawiać się o dobro każdego człowieka. I
Koje smo vidjeli, evo, koje su došli od Boga,
gdy nakazuje to prawo, wszystkie prawa pochodzące od Boga, i gdy wydaje nam się, że musimy to robić i bywamy do tego zmuszeni, nie, wręcz przeciwnie, te nakazy służą prawdziwemu dobru. I nie bójmy się czynić dobra i bronić go ze wszystkich sił, a możemy czynić to najlepiej, wierząc w Boga i ucząc się od Boga, jaka jest
I tada ćemo otkriti
rzeczywista prawda i powołanie człowieka. I odkryjemy wówczas, że Bóg jest Panem szabatu i wszystkich praw i że to, co jest najważniejsze, pragnie On dla nas dobra. I abyśmy wyprostowali głowy we wszystkich problemach i powoli zmierzali ku Jego wieczności. Amen.
Pomolimo se.
Módlmy się do Boga, Pana czasów i wieczności.